Dzień dobry Państwu, właśnie się obudziła ekipa PCDN i jesteśmy na kolejnym, słuchajcie, kolejnym targu. Co prawda już się ludzie troszeczkę zwijają, ale jest o wiele obfitszy niż ostatnio. Oczywiście spaliśmy, nie będziemy chodzić o 6 rano, żeby tutaj patrzeć, ale taki mały bazar, ciuchy przywieźli jakieś, tu widzimy posłania dla psów, co dla psów, jakieś materiały, ręczniki, no takie rzeczy, o, takie fajne. Poduszki, kołdry. Jednym słowem, chińszczyzna, nawet prawdziwi Chińczycy siedzą. Bambo, tutaj jakaś gastronomia, jakieś tam jedzonko mają, znicze, okulary. Ogólnie taki rynek, w którym uczestniczą zwykli ludzie. O, a tutaj mamy 25 koron kosztuje taka zrywki. Takie zrywki jak w sklepach spożywczych. Donald Tusk każe płacić za jedną taką zrywkę 25 groszy. Jak ktoś chce mieć. A tu taka chińszczyzna. Ludzie po prostu dorabiają sobie. Jesteśmy na rynku iczyńskim. To jest pałac władcy, który wygnał z Jiczyna szewca chyba, tak? Szewca. To jest cukierki, tak? Cukierki różnego rodzaju.
Srebro. Srebro. To jest ten pałac jiczyński, który występuje w bajce, gdzie pan wygonił szewca Rumcajsa. A tu nawet ktoś gra. A tu jest słynna wieża jiczyńska z XIII wieku. XII, XIII. Coś takiego. No tak, to jest coś w tym stylu, bardzo, bardzo zabytek. Ta wieża jest starsza od Stanów Zjednoczonych i od wielu, wielu państw. To jest naprawdę kawał historii i stoi cały czas. Nie tak jak Intraco w Warszawie mają rozebrać, bo komuś się coś zmieniło. Tam mam galerię Rumcajsa w ogóle. Pokażemy wszystko. Pokażemy tę galerię Rumcajsa. Nasza ekipa tam sobie działa. O, tu z Rumcajsem możesz zrobić zdjęcie. RUMCAJS jest dla... O, rodzinka Rumcajsa. RUMCAJS i ta. Jesteśmy w Rumcajsowie. Tak. Oni tu działają. I to jest Rumcajsowo. RUMCAJS chodzi. O, RUMCAJS chodzi z Hanką. Miasteczko. No i oczywiście RUMCAJS jest to galeria Rumcajsa. Tu rysują Rumcajsa. To ten, co stworzył Rumcajsa. Animacje z Rumcajsem różnego rodzaju. Tak. A ten gość po prostu malował na pewno Rumcajsa. Wszyscy znamy Rumcajsa, więc to właśnie tutaj. O, ten gość pokazuje dzieciom, jak Rumcajsa stwarzał. Tak. Ta czapa jest podobna do tej czapy jiczyńskiej.
No, jest tu co oglądać, słuchajcie. Rumcajsowo, więc jest o Rumcajsie naprawdę wiele, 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 wiele różnych, prawda? To można oglądać, oglądać. No fajnie, fajnie. Stawiają na swoją bajkę, a to ten pałac i tak dalej. Czarno-biały taki Rumcajs. Pokazany. No, jesteśmy w Jiczynie. W Rumcajsowie. Rumcajsowo pełną gębą. Oni się tego nie wstydzą. Rumcajs jest dumą. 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 Rumcajsowa. Ktoś tu próbuje swoich prób. Ktoś próbuje swoich prób. O, tutaj idziemy, idziemy sobie i patrzymy. Te ciuszki, ciuszki. Ciuszki po obu stronach. Ogólnie to wszystko jest z Chin, myślę. Tak to działa. Tak. Tu są jakieś produkty, szmatki. To dla psów. Różnego rodzaju smakołyki. Tu jakieś jedzonko dają. No, taki ryneczek. Rozstawia się i no w końcu to jest rynek główny. Kiedyś to była tradycja. Teraz dzisiaj jest sobota, więc też ludzie wyszli sobie pohandlować na własną rękę. Tak jak lubimy najbardziej, na własny rachunek. Jak za dawnych czasów. Do portfela można kupić tam jakieś ciuchy różnego rodzaju, świecidełka, książki. Książki można. Książki. Tutaj majteczki, słodycze. A to są prażone orzeszki różnego rodzaju. To, co lubimy najbardziej.
Czarno i biało naprawdę się liczy. Liczy się środek, a bywa różny i ciekawy, a czasem nawet i nieinteresujący. Polityka gorący! Oj! Odnośnie twojej chociaż wypluwić małe gardło, wykrzyknik przez ich ciałem siły będące resztkami resztek tego, co kiedyś było i myślało. Ani biało, ani czarno! Oj, czarno i biało naprawdę się liczy. Liczy się środek, a bywa różny i ciekawy, a czasem nawet i nieinteresujący. Polityka gorący! Teraz jest zimno i interesująco.
Na co?
No co?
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 I co z tego, że...
Dziękuję.